Cześć, witamy Was w nowym vlogu, w którym zaczynamy remont mieszkania.
Tak, to już dziś. Dziś zaczynamy prace remontowe w naszym mieszkaniu i od którego pokoju zaczynamy?
Od pokoju rodziców.
Byłam przed chwilą w sklepie, kupiłam kilka próbników farb i teraz dziewczyny będą robiły próbę. Już jedną farbę pokazał wujek, jak nakładać, tak? Anielka, przygotowałaś już podpisy farb? Podpis jest. Czyli która farba teraz? To chyba ta.
Tak, tak.
Wyciskamy farbę na tackę.
Już.
Pierwszą próbę robiliśmy w sypialni, a drugą próbę wykonujemy w kuchni, żeby zobaczyć, jak dany kolor odbija przy meblach kuchennych. <laughs> Ale akurat tutaj e, słabo odbija. Ten bardzo jasny jest, prawda? Mhm.
Dlatego, że od dołu też.
Dziewczyny przyszły umyć tackę, ale tu w łazience też robota idzie. Aniela, a w ogóle powiedz, kto u nas robi remont?
Wujek.
Pan Majster.
Pan majster czy wujek majster?
Wujek.
Pseudonim Szwagier.
Wujek majster, pseudonim Szwagier. Cześć Piotr.
Cześć, cześć.
Klarunia zapisuje kolejną nazwę farby, jaką będziemy testować.
P, E, R, F, E, S, C.
A teraz wjeżdża ciemny kolor. Od zawsze mi się marzył na ścianie taki ciemno-szary bądź antracytowy kolor, ale nigdy nie miałam odwagi, żeby w ten sposób pomalować ścianę. No i e, teraz wpadłam na taki pomysł, żeby w sypialni wydzielić właśnie takim ciemniejszym kolorem mój kącik biurowy, bo niestety z racji, że mamy małe mieszkanie, to sypialnia pełni też funkcję mojego gabinetu. To właśnie tu przy tym biurku powstają wszystkie nasze filmy, chociaż pierwotnie ustawienie mebli było inne, bo na tej ścianie było moje biuro, a dziś do drugiej w nocy z Adamem przestawialiśmy meble i e, wpadłam na pomysł, żeby zmienić ustawienie łóżka i biura. Zresztą wrzucę Wam teraz przebitkę tego, jak wyglądała nasza sypialnia przed remontem. Tu możecie zobaczyć ustawienie mebli. Co istotne, łóżko stało pod ścianą i było do niego dojście tylko z jednej strony, co nie bardzo mi się podobało. Teraz chciałabym to troszkę zmienić, e, przearanżować ten pokój i właśnie ustawić biuro w rogu sypialni. Wszystkie próbki już mamy Rozprowadzone na ścianie, jak widać, jasny, jasnemu nierówny. Anielka, jak ty myślisz, który tutaj najbardziej pasuje do tego pokoju i tego ciemnego koloru?
Ten, ten powabny diament
Czyli powabny diament.
pasuje do siebie.
Mi też się ten podoba. A tak wygląda remont mieszkania przy dzieciach. Niby robimy każdy pokój po kolei, żeby móc funkcjonować normalnie w pozostałych e, pomieszczeniach. Ale jako że dziewczyny lubią podglądać wujka przy pracy, no to takie są efekty. Stopy umyte, dziewczyny?
Tak, tak.
Tam w sypialni dzisiaj wujek pracuje. Na szczęście dzisiaj dziewczynki, gdzie jedziecie?
Do naszych sióstr ciotecznych na nockę.
Mhm. Dziewczyny na weekend wywozimy z domu. Będą się fajnie bawiły u mojej siostry z jej córeczkami. A tutaj będziemy na spokojnie dalej działać z remontem. Przy okazji, że wynieśliśmy wszystkie rzeczy z mojej sypialni, to robimy porządek w niektórych znaleziskach.
Dżu, odpadła mnie.
To są prace dziewczynek z przedszkola. Dziewczyny znalazły swoje teczki z pracami plastycznymi.
Moje jajo. Aniela, patrz, odpadło mi. Zobacz.
Fajnie tak powspominać swoje prace, co dziewczyny?
O, ty masz takie. Ny mi odpadło. O, tutaj jesteś ny.
Klara, co to za ciekawa praca?
To? Mama, pan bez jednego oka i bez buzi. Mama, dzióbka.
Fajne. Bardzo ciekawa praca.
Mama, ja to pamiętam.
Ale ja nie mam tych
My przyłożyliśmy chyba takie coś, gdzie były te i resztę palcami tak robiliśmy.
żamy.
Zdjęliśmy to i takie coś było. Pani dawała kół, takie koło i z tego koła trzeba było narysować jakieś zwierzę.
Ja robię misia.
No tak. A Łucja jakie mogła wybrać zwierzę?
Misia!
Ni- nic innego niż ryś tu nie mógł powstać.
Ryż.
To są ciekawe prace dziewczynek. Jeszcze z czasów, gdy miały niecałe trzy latka, a nawet dwa i pół.
To jest trochę ładne. A żaba na drzewie.
To jestem ja. To podobno jest słoń Klaruni.
Gdzie słoń Klary?
To jest tata narysowany przez Klarę. Tu też mama i tata.
Mm.
Tu też jakiś piękny głowonóg. To stworzyła Łucja. To jestem ja. Chyba tak się na to patrzy.
Mm.
A tutaj wazon z kwiatami. Narysowany przez trzy i półletnią Klarunię. Ładny.
Ładny.
Mhm.
Przez trzyletnią Klaruję.
Ładny. A to są trzy świnki narysowane przez Anielkę.
Pamiętam.
Trzy świnki w domku.
Chyba są trzy krzesła.
Wyglądają trochę jak Pepy.
Krzesła, krzesła, kanapa.
A nie przypominają wam Pep?
Nie, to jest krzesło, krzesło.
Nie, to są, to raczej są dwa krzesła i bębenek. Dwa krzesła i bębenek.
Nie, kanapa.
Dwa krzesła i kanapa.
A tu Łucja narysowała bohaterów z Krainy Lodu.
Elzę,
Elzę.
Z Annę i Olafa.
Annę i Olafa.
A to są strusie narysowane przez Klarę.
Klary.
Jeden stróż i drugi stróż.
A tu jest kot Klary.
Bocian.
O, fajne są te prace. Pamiętam, jakie malowałyśmy.
Anieli.
Mój bocian.
To jest na pewno mój.
To już byłyście ciut starsze. Ile miałyście lat?
O, nie zgadłam.
Łucji bocian.
Trzy i pół roczku.
Ale ładny mój bocian jest, bo to jest Łucji.
To jest Łusi.
Mhm.
A to mój.
O, Łusia miała już talent od dzieciństwa. Ładny.
Mhm.
A to mój.
Mi się bardziej ten podoba.
Mi też ten bardziej.
Ple, ple, mam zgięty dziób.
Ten ma, ten, a to wygląda, to wygląda jak, jak, jak czarny pampers.
<laughs> Jak czarny pampers. No troszkę masz rację. A to jest tort. Klarunia takich tortów bardzo dużo rysowała, jak była malutka.
Tor, Klary tor. Tor.
Jest tam napisane, w jakim wieku go stworzyła?
Mm, gdzie jest wiek? Cztery lata.
Cztery lata, ale Klara miała mega fazę wtedy na rysowanie tortów i praktycznie co drugi rysunek to był właśnie tego typu tort ze świeczkami.
Ale tyle masz lat, Klara?
Na, na bokach świeczki. Nie, tyle nie.
Sto lat.
A, a ja pamiętam, że rysowałam koty zranione. Tutaj.
A to prawda, ty bardzo dużo rysowałeś zranionych y, zwierząt.
No, to jest robot.
A to co to jest?
Psi patrol narysowany przeze mnie.
To są pieski, tak?
Nina, czy to jest robopies?
Tak.
To jest robopies?
Łusia, to jest Marshall, Zuma, Sky, Rocky, Rabul.
Tylko takie kolorowe paznokcie. Cześć! Ale duży rabul.
<laughs>
Cześć!
Chyba dwa Rabule.
Ryder.
Ryder, Ryder, Robopies.
Nie, to jest robopies, a to łapa.
No, także takie skarby jeszcze znalazłyśmy.
To jest Robopies, a to jest...
Łapa.
A to jest...
Miałam głęboko schowane.
Łapa.
A to jest...
Przy okazji remontu się odnalazły.
Łapa. Ja się już doczekać.
Dziewczyny już nie mogły się doczekać, kiedy w końcu wyjdą z domu. Już od piętnastu minut były ubrane w buty i czekały pod drzwiami. No, w końcu się doczekałyście. Ale będzie dzisiaj impreza, co dziewczyny? Chyba jakieś disco w nocy sobie urządzicie.
Chyba może babski wieczór.
To prawda, babski wieczór dzisiaj będzie, bo moja siostra e, też ma trzy córeczki.
Mhm.
Jakby coś, to dzwońcie.
No.
Dobra, dziewczyny podrzucone do mojej siostry. To teraz można ruszać na shopping. Musimy kupić farbę do ścian i jeszcze kilka dodatków. Przyjechaliśmy do Ikei. Nawet fajna ta półko wózek. Tak myślę, żeby wykorzystać to jako e, stojak na kwiatka i przy okazji jeszcze półeczki. A w tym wnętrzu jest kilka fajnych rzeczy, które planuję kupić. Przede wszystkim ta kratka, która jest na ścianie, ona niby jest na notatki, ale ja ją wykorzystam jako podpora do kwiatka pnącego na przedpokoju. I tablica też pojedzie z nami do domu. Będzie do kącika biurowego dla Adama. Właśnie zauważyliśmy fajne wnętrze. Bardzo podoba mi się te połączenie ciemnej zieleni i czarnych dodatków. I właśnie chyba zostaliśmy zainspirowani, żeby na taki kolor pomalować ścianę w sypialni. Miała je być jasne ściany i tylko mój kącik biurowy miał być czarny, betonowy. Ale może, może byśmy ścianę zrobili jednak zielone, zwłaszcza że właśnie taki kolor mebli mamy.
Zrobię test.
Taki, w takim kolorze jest łóżko i szafa. A co ty tworzysz?
Idę spać. Jak się obudzę, to zobaczę zielony kolor.
I?
Za dużo tu lamp. Nie mogę się skupić na kolorze. Na kolorze.
I jak? Test?
Zielono mi. Na plus.
Zielono ci? Na plus? No i fajnie, zakupy poczynione. Ciemno się zrobiło. Byliśmy ostatnimi klientami w Ikei. Spójrzcie, jaki genialny dzisiaj jest księżyc.
Jeszcze do ujęcia wzdłuż ulicy.
Kamera tego za bardzo nie oddaje, ale jest świetny. Specjalnie dla tego księżyca podjechaliśmy na plażę. Bardzo dużo osób jeszcze się kręci.
W spokoju i w ciszy.
<laughs> Tak, dokładnie.
<laughs> Intymnym miejscu.
Chcieliśmy odbyć randeczkę nad morzem, skoro już nie mamy dzieci, ale pełno osób się jeszcze kręci w okolicach mola na Brzeźnie. Knajpy pełne ludzi, jakieś wieczory panieńskie i tego typu bajery. Jest księżyc na niebie. Zaraz pójdziemy w takie miejsce, gdzie nie ma światełek, będzie go fajnie widać. Oto i on. Pięknie widać go nad morzem. Ale oczywiście na nagraniu nie ma tego efektu, co na żywo. A szkoda, bo naprawdę fajny jest dzisiaj księżyc. A tak wygląda plaża w Gdańsku Brzeźnie o godzinie dwudziestej drugiej. Na plaży jest pełno ludzi. Tam widać molo w Gdańsku Brzeźnie. A tam dalej oświetlona jest Gdynia i Sopot.
Próbuję montować film, ale przyznam Wam szczerze, że w takich warunkach nie jest łatwo. Teraz jest akurat moment, gdzie jest przerwa w wierceniu, także jest trochę ciszej, ale ogólnie <laughs> jest u nas mega bałagan, mega głośno, także film na pewno się opóźni.
Paczki są, Daria.
Pod drzwiami kurier zostawił? Może nie słyszeliśmy dzwonka. Są i one. Trzy biureczka dla dziewczyn. No fajnie, tylko raczej do domu to ja ich nie wniosę, bo tutaj nawet nie ma miejsca, gdzie ich postawić. Spójrzcie, jak wygląda u nas aktualnie przedpokój. Jest tu wszystko. Brudno, ciasno i gorąco do tego. Dzisiaj jest trzydzieści jeden stopni.
Tak.
Dawno już tak nie było gorąco u nas. A na domiar złego jeszcze jesteśmy w trakcie tego remontu.
Ja nie narzekam, bo z tej strony jest ładnie.
Także brudno, głośno i gorąco. Wybór farby do ścian to chyba najtrudniejsza sprawa. Sami nie wiemy, co my właściwie chcemy mieć na ścianach, jaki kolor. Za to szybko nam poszło z oświetleniem. Mamy cały wózek załadowany i wpadł mi w oko czarny beton. Myślę, że to będzie fajna sprawa do e, mojego kącika biurowego. I wiatrak do sypialni. I znowu jesteśmy wszyscy razem w domku. Dziewczynki wróciły z nocowanki. I jak było?
Fajnie.
O której poszłyście spać?
Po północy.
Podobno dobrze po północy.
Tak dużo po północy.
A co wy robiłyście w nocy?
Kolorowałyśmy sobie i e, kolorowałyśmy i nie spałyśmy dlatego, bo chciałyśmy zobaczyć wschód słońca. A ciocia mówiła, że u nich jest ładny wschód słońca.
I co, dotrwałyście do tego wschodu słońca?
Nie.
Zasnęłyście, tak? Ostatecznie?
Tak.
No.
Fu, pobrudziłam się. Tak też.
Proszę.
Dziękuję.
Także dziewczynki już są w domu i zabieramy się za pracę.
Już jestem brudna.
Będziemy testować kole- kolejne kolory. Może za chwilę dołączy do nas też Klara i Łucja. Na razie Łucja rysuje, ale na kartce. Klara dokończa śniadanie. A my z Anielką już zabrałyśmy się za przygotowanie farb. Wczoraj dokupiliśmy z Adamem kilka kolejnych odcieni zielonego. Ok, mamy zieloną ścianę i chyba dla mnie jest zbyt zielona. Ten kolor jest zdecydowanie bardziej przygaszony. Dziewczynki zrobiły podmiankę i kolejnym kolorem będzie malowała Klarunia. Jaki kolor teraz będziemy testować? Secret Garden. Mhm. Też zielony. Ten kolorek, którym przed chwilą malowała Anielka, to jest ten kolor. On na kamerze wygląda ciemniej niż w rzeczywistości, ale mimo wszystko i tak on wydaje mi się, że jest bardzo, bardzo ciemny. Chyba za ciemny. Zrobiliśmy mnóstwo prób różnymi odcieniami zieleni i muszę Wam się przyznać, że czym dłużej patrzę na ten kolor zielony, tym bardziej przestaje mi się podobać ten pomysł. Zwłaszcza te ciemne zielenie. Jeszcze ta oliwka, może ona trochę do mnie przemawia, ale nie wiem, czy nie porzucę zupełnie tego pomysłu i nie pójdę w klasykę. Po prostu jasna ściana i ciemny kamień. No niestety, zielony kolor nigdy nie był moim kolorem. On mnie zachwycił w Ikei, ale jednak w swoim domu chyba nie dam rady w takiej przestrzeni funkcjonować. A teraz czas zobaczyć gotową sypialnię rodziców. Klarunia, jesteś gotowa?
Tak.
Zawołaj siostry i wejdziecie do gotowego pomieszczenia.
Gotowa! Łucja! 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 Łucja!
Gotowa?
Tak, tak.
No to zapraszam Was do naszej sypialni.
Wow!
Ale ładnie.
Powiedzcie, co się zmieniło w tym pokoju?
Biurko przestawione. Biurko mamy przestawione. Jest Inny kolor tutaj dookoła. Tutaj i tutaj jest taki kolor kamienny.
I tutaj.
Tak jakby kamienie.
Mhm. Na ścianie jednak nie ma zieleni, chociaż może to tro- jest troszeczkę delikatny.
To jest taki, taki zielono-niebieski.
Tak, jest to kolor zielono-niebieski, a dokładnie jest to farba Flow firmy Beckers.
I lampy! I lampy!
Na pozostałych ścianach jest farba Magnata, powabny diament, a w tym kąciku biurowym Anielka powiedziała, że jest taka inna fakturka.
Taka kamienna.
Tak jak Wam mówiłam, chciałam, żeby była ciemna ściana i w sklepie znalazłam taki efekt betonu. Bardzo mi się to podoba. Wydaje mi się, że fajnie tu pasuje.
To jest mój obrazek.
Tak, Łucji obrazek jest w naszej sypialni, był poprzednio, jest i teraz po remoncie. Mhm.
No i wiatrak na górze. O, wiatrak! Ogromny.
Jest wiatrak na suficie.
O, jest pilot do wiatraka. Ja cię wieloryb mamy! Mama ma wieloryba w
To jest wielorybek, którego stworzyłam podczas wspólnego lepienia z gliny. Najgorsze jest to, że podczas remontu wystawiłam roślinki na taras i przypaliło je słońce. Jeśli ktoś z Was zna sposób na reanimację takich poparzonych roślinek, to dajcie znać.
Zapółka, jeżdżąca półka.
Tak, to jest taki jeżdżący wózeczek. Bardzo zależało mi właśnie na takim e, przesuwanym czymś, żeby łatwo można było się dostać za zasłonę, bo za zasłoną trzymam e, statywy i różne akcesoria do nagrywania i robienia zdjęć, żeby nie były na widoku w pokoju. Także mają one swoje takie ukryte miejsce.
Pisiu, pisiu, misiu. I misiu ma domek pod kwiatkiem. A kuku!
Regał stoi jak stał.
A kuku!
Na tym regale są różne szpargały oraz tutaj dziewczynki, dziewczynek rysunki, bo niestety dziewczynki nie mieszczą się w swoim <laughs> pokoju, także w każdym innym pomieszczeniu w naszym mieszkaniu też są ich rzeczy.
Rysunki.
Tutaj stoi łóżko, szafa stoi jak stała, jedynie tak, zmieniło się ustawienie mebli.
Łóżko jest odwrócone.
Ogólnie zależało nam na tym, aby po prostu odświeżyć przestrzeń. Nie chcieliśmy wprowadzać zbyt wielu zmian. Głównie bawiłam się dodatkami. Postawiłam na kolor czarny. Jak widzicie, wszelkie lampki i dodatki są właśnie w czarnych kolorach. Zmieniliśmy karnisz na czarny, lampę na czarną i takie szczegóły, jak na przykład listewkę tu przy łóżku. Też jest w kolorze czarnym. Dokleiliśmy dwie takie listwy, żeby łóżko bardziej wpasowywało się w ten klimat. Oczywiście pokój jeszcze nie jest zrobiony na tip-top. Będę chciała jeszcze tutaj dokupić jakąś komodę, bo mimo wszystko brakuje nam jeszcze miejsca do przechowywania. Mamy bardzo dużo różnych szaf w mieszkaniu, ale Ciągle nam jeszcze brakuje tego miejsca. E, tutaj te pudełka bym chciała przemalować na kolor czarny i fotel też wymienimy, już jest zamówiony również w kolorze czarnym, ale póki co jeszcze nie dotarł. Także jeszcze to pomieszczenie troszkę się zmieni. Oczywiście największą atrakcją jest lampa z wiatrakiem.
Śmigłowiec! Lecimy śmigłowcem! Zostaw, Pusia, zostaw, zostaw, zostaw.
Teraz moja kolej, bo ja nie
Dziewczyny bawią
Lecimy
byłam.
się zmianą prędkości.
śmigłowcem, lecimy śmigłowcem.
Lampa też ma różne ustawienia. Można zmieniać intensywność światła oraz jego barwę.
I wolicie być na Antarktydzie, czy na sawannie, czy
W normalnym świecie.
To jest neutralne światło.
w normalnym świecie? W Polsce.
Nie, w, na Arktydzie.
Tak. A może ona?
I we, w Antarktydzie.
Nie. Lecimy, lecimy.
Lecimy, mrozimy się, mrozimy się, mrozimy się. Lecimy do Afryki.
Tam nie ma wiatraka. Tam musi być miel.
I tym akcentem kończymy ten vlog. Następny film będzie z remontu którego pokoju?
Naszego.
Naszego.
Tak, pokoju dziewczynek. I życzymy Wam miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym filmie.
Pa!